Myślę, że twoje marzenie może się spełnić następnym razem. Co ty myślisz?
Na, na moment aż się, wiesz, aż się zatrzymałam w tej fantazji.
No dobrze, słuchajcie, zaczynamy. Ja tutaj jestem tłem, ale chcę powiedzieć, że witamy was wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy jesteście.
Tak mówi każdy świadomy swej przystojności intelektu mężczyzna.
Witamy was serdecznie bardzo i tych na sali, i tych, którzy łączą się z nami na Zoom.
Odwzajemniamy
Uh, I'm only a shadow here, uh, which Joanna uh, kindly commented that it's a uh, regular phrase for uh, self-aware handsome man.
A, czy na Shadow here.
Uh, and he would like to welcome you all here today.
To jest oczywiście sprawca całego zamieszania, którą na pewno wszyscy znacie. Prezes Fundacji Provocare, Joanna Czarnecka.
Here is the main organizer of this event, the president of the Foundation Provocare,
Poszło już tłumaczenie, więc
A, nie,
Joanna Czarnecka.
wytonęło.
nie, nie. Od czterdziestu paru lat, Joanna ale nie ja jestem sprawcą.
Yes, but not I'm the perpetrator here.
Sprawcą jest niejaki Frank Farrelly
The initiator is Frank Farrelly
w latach pięćdziesiątych.
in the fifties.
On wymyślił wtedy ten kongres, no przecież.
I
On go zorganizował.
No przecież wstał, powiedział.
Ludzie z sali, gdyby ktoś nie, nie wiedział, mówią, że tak naprawdę Frank Farrelly na pewno zaplanował w latach pięćdziesiątych, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Warszawie ten kongres się odbędzie.
The crowd kindly commented that
I Jacek Kaczmarski do nas I Muriban.
jest.
probably in the fifties Farrelly already knew that this Congress would take place, and he totally uh, foreseen that.
Ja.
Powiedz dwa słowa.
Say, say two words.
Dzień dobry.
Good morning.
Dzień dobry. Yes. I co?
And now what?
And what?
No dobra, to przechodzimy już do trudnych pytań w takim razie.
What?
Asia, po co jest ten kongres?
So let's go to more complicated questions. Why do we host this event today?
Ja myślę, że cały zespół fundacji od momentu, jak ruszyliśmy z działaniem, zadaje sobie to pytanie.
I think that the whole team, since the moment we uh, took this idea, is uh, asking the same question.
Bo wiesz co, na, na samym starcie mieliśmy cztery fantazje.
From the very beginning, we had four fantasies.
Tak się w niektórych, w niektórych nurtach terapeutycznych się tak mówi, że terapeuta miał pewną fantazję.
In some uh, therapeutic ways, we say that the t- therapist had a fantasy.
I ty nam teraz powiesz o swoich fantazjach.
And now you're gonna probably tell us about your fantasies.
Okej.
Okay.
Pierwsza rzecz, która, która była ważna, to jest to, co jest hasłem tego kongresu.
First thing that was very important is uh, the thing connected with the uh, main theme of the Congress.
Przede wszystkim człowiek.
First of all, the human.
A, bo zauważyliśmy, ucząc prowokatywności, że czasami niektórzy specjaliści a jednak są tak bardzo zafiksowani na, metod- na metodzie, na strukturze, na...
We noticed while teaching that some specialists are fixed on the method and the structure,
No, że gdzieś dopiero w pewnym momencie mówią, o, ty tu siedzisz!
and somewhere in between of the structure they say, oh, here you are sitting in front of me.
Nie. A więc chcieliśmy głośno powiedzieć, że można inaczej.
So we wanted to say loudly that it can be done in a different way.
Nie przerywaj teraz mi, młody człowiek.
Don't stop me now.
E, i, i że, mo, że można inaczej też jakby z humorem, z, z pewną taką, wiesz, namacalnością w relacji.
And you can do it with the humor and with some kind of physicality uh, in a relationship.
Że radość nie jest tylko y, mechanizmem wyparcia, ale też może być tym, co buduje.
Joy is not only something that pulls you back from things, it's also something that can build you up.
A, takie niepopularne słowo egzorcysta.
Not very popular word, exorcist.
Jeden z największych, no taki włos, włoski taki, ale nie pamiętam nazwiska.
The Italian guy, which, whose name I don't recall.
Taki łysy.
The blonde <laughs> bald one.
Mawiał, że diabeł boi się radości.
Used to say that. Used to say that devil is afraid of joy.
Problem zabiera nam radość, bycie w problemie.
Problem, being in a problem takes away the joy.
Po drugiej stronie jest zawsze uśmiech. I wiesz,
On the other side, there's always a smile.
to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, miałam mówić krótko, więc się postaram. Druga rzecz, yy, zaczęliśmy obserwować, że jednak społeczność prowokatywna się trochę powiększyła. Więc chcieliśmy też coś zrobić dla niej tak szerzej. A jednocześnie chcieliśmy zrobić coś, żeby dać głos prowokatywności i metodom pochodnym W Polsce.
Okay, so that was the first thing. And the second one is that we noticed that the community uh, around this uh, method has been uh, bigger and broader, and we wanted to do something for the community and for this method here in Poland.
I że ta metoda, tak jak Frank mawiał, jest metodą, którą można używać i w, w codzienności, i łącząc ją z innymi metodami.
And this method, as Frank used to say, is something you can use uh, in everyday life, and also you can um, join that, combine that with other methods.
Nie jest zaprzeczeniem, nie jest ani gorsza, ani lepsza, po prostu jest.
It's not a contradiction to anything else, it's not better or worse, it just is.
I, no i też coś, co boli praktyków prowokatywności, że niestety, nie wiem jak jest na całym świecie, ale w Polsce bardzo mocno się myli prowokatywność z prowokacją.
Uh, and something that hurts uh, of those who practice is uh, the um, mistake made between uh, provocativeness and provocation.
To była druga rzecz.
That was the second thing,
No, widzisz może. I,
probably.
a, i wiesz, i to, co nas też boli, to, że wiele osób robi starcie, robi agresywną rzecz i mówi, to nie ja, to prowokatywność.
And uh, something what hurts us is that some people do very aggressive uh, thing and they say, it's not me, it's provocativeness.
Czyli jakby zaprzeczają idei Farrellego tak naprawdę.
Jest.
They contradict the idea made by Farrelly.
I, i oczywiście no, dla Farrelly'ego duchowość, on był chrześcijaninem, była bardzo ważna,
For Farrelly, he was a Christian, the spirituality was very important.
ale nawet on w swojej pokorze chrześcijańskiej umiał być, nie, nie bał się mówić głośno.
And yet in his Christian humility, he was not afraid to speak loudly.
Więc my też przestaliśmy.
Być.
So we also stopped being silent and whisper.
Odpowiedziałam ci na twoje pytanie?
Jeszcze została czwarta rzecz. Już pewnie nie pamiętasz.
And you were supposed to say four things, we're still waiting for the fourth one.
Nie. Pamiętam.
I remember.
Ja nie mówię w językach obcych.
I don't speak in foreign languages.
Ale ci obcy nie boją się mówić z nami.
But those foreign or strangers are not afraid to speak with us.
Przyjeżdżają do nas.
They come to visit us.
Więc chcieliśmy też zbudować taki pomost dialogu pomiędzy granicami.
So we wanted to build a bridge of dialogue between the borders.
Chcieliśmy też pokazać polskim yy, Polakom, yy, że prowokatywność ma różne kolory,
And we wanted to show to the Polish people that provocativeness has many shades and colors.
że ma różnych przyjaciół, którzy niekoniecznie są prowokatywni, ale którzy gdzieś są, yy, jak to się mówi, no tak,
Okręgu wpisują się w nurt, równolegle.
no ale też są takimi rozsianymi, wiesz, o, satelity, no nie mogłeś
Satelit.
And it has a lot of friends in a circle spread it around.
wcześniej.
How can you say that? Probably, I don't know, maybe satellites. How come you have never came up earlier with this suggestion? Thank you so much.
Ale jak patrzę na pięknych ludzi, którzy dołączają do nas, to też bym tak na twoim miejscu była rozproszona.
But as I see all those beautiful people joining us right now, I would probably also not be very concentrated as you are.
Ja specjalnie patrzę tylko na ciebie.
My eyes are only seeing you.
Bo, bo mam tylko trzy minuty i wchodzi przystojny mężczyzna drugi. Masz rację.
To powiedz jeszcze jedną ważną rzecz. Co twoim zdaniem będzie głównym efektem kongresu?
So please tell us one last important thing.
Czego oczekujesz, co się wydarzy?
Uh, what would be the main effect of this Congress?
Ale to już się stało, Maćku.
What would happen? Uh,
Zespół fundacji mnie nie zabił.
and it already happened. The team has not killed me.
Jedz, jedz.
Yet.
Na razie.
Wiesz, o co pytam, wiesz, pytam oczywiście o, o kwestie też merytoryczne.
Nie.
Będzie dostępna biblioteka później, z której będzie można korzystać. Sama fundacja się rozwinie dzięki temu, prawda? Ludzie się poznają, będzie dużo networkingu i tak dalej, więc
O, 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 o. Ludzie się poznają. To jest sedno.
I'm asking about the serious stuff. There's gonna be a library, the uh, things available for people later. People are gonna meet each other. Oh yes, yes, that's the thing. They're gonna meet.
Podoświadczają.
They're gonna experience.
Mam, mamy nadzieję, że będą, wiesz, pozwolą sobie na swoją kolorowość w autentyczności.
We hope that they're gonna let themselves be colorful and authentic.
I zobaczą, że no, te metody, wiesz, takie dziwne,
And they're gonna see that those weird methods,
bliżej nieokreślone,
not closely estimated,
które wymagają od praktyka, żeby był człowiekiem wobec człowieka,
that demand from the practitioner to be a human in front of the human,
a nie tylko profesjonalistą.
not only being a professional.
No to, że jakby z tym wyjdą, z, z tym, jak to ładnie Joren Stek,
And they're gonna leave with that, as uh, nicely Joren Stek
ja ciągle przekrzywiam jego imię,
said, and she probably misspelled the name.
e, ale on mówi o y, otwartym, gorącym sercu.
But he speaks about open and hot, hot, passionate heart.
Jeżeli chociaż y, na moment ludzie poczują swoje własne serca
That if only for a moment people would feel their own heart
i uśmiechną się do nich,
and they would smile to it,
i uśmiechną się do serca w drugim człowieku,
and they would smile to the heart in another person,
to cała, o, teraz aż mnie to wzrusza, ale mm, e, to nie, nie, nie podnieś mnie.
it moves me. Do not answer me, please.
To, wiesz, to, to znaczy, że ten kongres miał sens.
That it means that this Congress made sense.
I jak, i powiem wam, przepraszam, Arturze, że tylko zajmę jeszcze minutę, ale,
I'm sorry, Arthur, that I'm gonna take a minute more.
ale wiecie co, to miał być mały kongres.
But you know what? It was supposed to be a small one.
Tam z tyłu jest Norbert, z którym zakładaliśmy fundację.
In the back there is Norbert, with whom we founded the foundation.
Ten z długimi włosami.
Tak, on jest taki imitation of the Poland Jezus.
Online ludzie mogli też, chyba że będziesz taki do ręki po prostu. To wiesz, będziesz miał wolne ręce i możesz swobodnie, swobodnie na więc.
No, no.
The one with the long hair, presuming Jesus.
Nie no, Jezus też miał długie włosy.
Yeah, I, I know. Jesus had long hair as well, yeah.
A i, a i wiesz co, i nagle się okazało, że i to też jest poruszające,
To może może kieszeni to wewnętrzną, albo tutaj z, z tyłu, tak?
And finally point out, which also is moving,
że ilość tych prelegentów się po, powiększała
that the number of prelegents, speakers
Jest koniec?
i, y,
expanded, and
Jak chcesz, to po prostu będę podchodził.
i to nie tylko dlatego, że my kilku zaprosiliśmy,
Mm.
not only because we just invited you,
ale też dlatego, że, to, że inne osoby zobaczyły w tym sens i wartość.
but, but more people noticed a goal and purpose in that.
I oni sami mówili, słuchaj, a może ja?
And they all
Może ja ci pomogę w tym.
said, well, maybe me, maybe I can help with that.
A nasi przyjaciele, bo inaczej nie umiem tego ich nazwać, zagraniczni, których znaliśmy, zaproponowali, wiesz co, jeszcze jest kilku fajnych.
Our friends, foreign friends, whom we knew, they came with suggestions that we know some more interesting people and maybe they are worth hearing on the Congress.
Warto ich posłuchać też na tym kongresie. I ja mówię, okej, come on!
And I said, okay, come on.
Tylko nie każ mi mówić w Obcym języku.
Just don't let, make me speak in a foreign language.
I nagle, wiecie, i nagle się okazuje, że online'owo i na sali siedzą ludzie,
And it turned out suddenly that both here uh, in the room and online,
których ja nie znam. Znaczy są tacy, których znam i tacy, których nie znam.
we have people, they are joining us whom I don't know. I mean, I know, but I don't know.
A to oznacza, że świat jeszcze ma szansę.
Which means that the, there is a chance for the world.
Frank mawiał, póki ciało jest ciepłe, to wszystko jest możliwe.
Frank used to say that uh, until the body is hot, the change is possible.
To zmiana jest możliwa. Dopóki ciało jest ciepłe, to można prowadzić terapię.
Until the body is hot, you can still do therapy.
Co oznacza, można wspierać człowieka.
Which means you can support the person.
Amen.
Amen.
Joanna Czarnecka.
Amen.
Brawo.
Moi drodzy, no ostatnie zdanie.
The last, the last sentence.
Nie, przedostatnie.
Ja tylko chciałam powiedzieć, zanim ten y, niesamowite trzy dni się zaczną.
I just wanted to say, before those three amazing days start,
Um, ja bardzo dziękuję zespołowi.
I would like to thank to all my team,
Dziękuję Norbertowi.
Norbert,
A dziękuję Olkowi. Znaczy, no to też jest zespół nasz, ale, ale potrzebuję, nie?
Olek, who also is a team member, but I need to say that.
I każdemu, kto powiedział, ok, wchodzę.
And every single one who said, okay, I'm in.
Dziękuję. I oddaję
Thank
I jeszcze raz
głos do studia.
you.
brawa dla niej, dla całego zespołu.
Applause to the team.
No i zapraszamy pierwszego prelegenta.
And let's meet the first speaker.
Proszę Państwa, ja tylko powiem,
Ladies and gentlemen, I just want to say,
wiecie, ja jestem z Dolnego Śląska, więc mała mysz przyjechała do Warszawy i zobaczyła tego przystojniaka.
so I came to the Warsaw and saw this handsome man.
I najpierw mi kolana zmiękły, bo zobaczyłam przystojniaka.
And first my knees went weak, and then he started to speak.
Potem on zaczął mówić. Moi drodzy, przed wami człowiek, którego kocham za jego intelekt, za jego dżentelmeńskość
In front of you, a person who I love for his intellect and for his chivalry
i za całokształt.
and for everything. Thank you.
Czekam, aż się